Hejka, to ja! I dzisiaj robię filmik o tym, jak zrobić sobie takie małe, przytulne miejsce. Jeszcze mojego nie skończyłem. Ja zalecam go zrobić pod biurkiem. Jakieś tam misiaki tam dam. Chwila. Już tam wrzucam, o. No. Więc najpierw trzeba mieć biurko, pod którym można tam różne rzeczy porobić. <laughs> Potem trzeba dać dwie poduszki, tak? Dwie koło siebie, to są dwie czarne. Ja przewrócę je, bo czarny to taki negatywny kolor, a zielony na drugiej stronie mają to taki ładny kolor. Nie, tutaj jeszcze jest dalej, ale tym pod biurkiem to nie widać. Potem dać sobie kocyk. O Jezu, jaka brudna poducha. Nieważne. Tą tylko na jedną czarną, bo po drugiej stronie jest brudna, a jedną zieloną dam. Potem mieć jakiś kocyk, na wszelki wypadek, gdyby było zimno albo coś, szczególnie w ten sezon. Szczególnie jak nie macie porządnej koszulki, tak jak ja. To znaczy ja mam swetry świąteczne itp., ale nieważne. Drugie, mieć koło tego półkę, nie wiem, czy widać, bo beznadziejne mam światło, ale tutaj mam półkę. I tutaj tak mam jakąś serię, tutaj mam Diary of a Wimpy Kid serię, nie widać w ogóle mojego palca. Tam dalej mam jedną serię, tutaj Diary of a Wimpy Kid, a tutaj różne. Nie jest tak naprawdę tak ciemno, tylko się zdaje. I potem mieć jakieś radio tutaj blisko, to dostałem na urodziny 29 listopada tego roku. I mieć jakieś płyty. Ja mam tutaj na przykład Lady Gagi Art Pop, Ewa Farna Winna. Tam jeszcze mam w tym pudełku. Fajny. Cz. A to wy ten długopisem jakimś czy czymś. No, wyrobiłem. A potem mieć tony, tony miśków, bo wiem, że to się zdaje dziecięce, ale każdy potrzebuje czasami się tak przytulić, tak wiecie, szczególnie jak jest ktoś smutny albo coś. Ja po prostu tak fajnie, tak się czuję, tak się, fajnie po prostu jest się czasem przytulić. Nieważne, jak dziecięce to się ludziom zdaje. Sorry, że tak ciągle dy, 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 ale telefonem kręcę, więc no. Potem trzeba mieć jakieś światełko, ja teraz nie mam, więc potem kiedyś sobie wezmę. A tego myślałem, że baterie wysiadły. Aha, no tak, musiało trochę posiedzieć. Więc może teraz <laughs> będzie widzieć, jak tak założę na głowę. Chwila. O.
Widać lepiej? Troszeczkę. A potem mieć jakieś zasady, bo jak będziecie z znajomymi, tam wchodzicie albo coś, no to muszą mieć zasady. Ja mam tak. Ja mam napisane tutaj, nie widać, miejsce Maxa tutaj. Czyli wiecie, takie miasto Maxa, <laughs> nie widać, więc na siebie dam. Zasady: może być maksymalnie dwie osoby, no bo spójrzcie, jakie małe pod moim biurkiem. Dwa, bądźcie trochę ciszej. I trzecie, bawcie się dobrze. <laughs> No i no tak się robi taki przytulny szałas. Co to w ogóle jest? <laughs> A jeżeli chcecie więcej się dowiedzieć, jeżeli chcecie się dowiedzieć, skąd mam to wszystko, no to oglądajcie dalej. No, dalej. To jest chyba z Ikei. Te poszewki są chyba z... Tutaj mamy taki sklep Primark, się nazywa Primark w Anglii, ale w Polsce też widziałem podobne takie dwustronowe. Tego mam z Ikei i tego też. A tego nie wiem, bo dostałem na urodziny od mojej cioci. O, dwie ciocie mi dały. To jest pewnie z Ikei, ale każdy ma swoje biurko. A książki to takie, jakie wy lubicie, tam dajcie, więc nie musicie się pytać. To jest z Busha, jak ja dostałem ze sklepu Argos. To można w Empiku, to można w Empiku. No i chyba tyle trzeba wiedzieć, żeby tak coś sobie zbudować. Co to było? Ale no. A ja lubię takie płyty rockowe, popowe, elektroniczne, dlatego mam tutaj Lady Gaga, Ewa Farna, Ewa Farna, Ewa Farna i Ewa Farna, więc głównie pop rocka. No i pudełko będzie stało puste na jakieś tam rzeczy. No i tak.